Wczoraj meczem USO Mondeville Widzew Łódź rozpoczął się ósmy międzynarodowy turniej koszykówki kobiet o memoriał Małgorzaty Gliszczyńskiej. Uroczyste rozpoczęcie turnieju odbyło się tuż po tym spotkaniu. Zgromadzeni w hali Mosiru zawodniczki i kibice minutą ciszy uczcili pamięć naszej znakomitej koszykarki Małgorzaty Gliszczyńskiej. Po raz pierwszy od chwili zakończenia rozgrywek ligowych mogliśmy podziwiać umiejętności znakomitych koszykarek, w tym trzech mistrzyń Europy i gwiazdy w NBA Nadine Domont, występującej w barwach Koloruka Rybnik.
Raz na parkiecie pojawiła się. A widzieliście Państwo, co za zagranie. Sprytne Amerykanki zagrała o plecy Renaty Piestrzyńskiej i pewnie po chwyceniu piłki z skoku zdobyła punkty.
Właśnie mecz naszej Polfy z Kolorem był najciekawszym wydarzeniem pierwszego dnia turnieju.
No to jest takie zagranie każdą męskie, tak, no nie szablonowe.
Wygrały pewnie podopieczne trenera Trześniewskiego 77-59.
Można by powiedzieć nie fair.
W inauguracyjnym meczu francuski zespół USO Mondeville rozgromił łódzki Widzew aż 106-60.
No ale cóż, to jest to cwaniactwo, które no, trzeba umieć wykorzystać i znać. Liczy się wynik.
Łodzianki w ostatniej chwili zastąpiły silny zespół słowacki Lokomotiv Koszyce, który nie dojechał na turniej.
Nie zawsze w sporcie tak bywa, że zdobywa się go w sposób.
Dziś rywalkami Polfy będą właśnie łodzianki.
No proszę, i te dwie znaki, no i rozgrywać piłkę, mają 14 sekund do
W piątek pabianiczanki spotkają się z USO Mondeville. Będzie to mecz, który decydować będzie o zwycięstwie w turnieju oraz zdobyciu pucharu ufundowanego przez dyrektora generalnego Polfy.
No i pełna rehabilitacja, 20 punkt Elżbiety Trześniewskiej. Jest najskuteczniejszą teraz na parkiecie.
Mecze z udziałem pabianiczanek rozpoczynają się o 18:30, a my wszystkich kibiców zapraszamy do naszego programu na retransmisję tych meczy o godzinie 22:15.
A teraz Iza Ostrze do Moniki Królik, ta próbuje 1 na 1 walczyć z Agnieszką Jaroszewicz. Jeszcze raz Ewa Rodzińska. Jeszcze raz.
Na ostatnim posiedzeniu Zarząd Miasta nie wyraził zgody na składowanie odpadów z gminy Dobroń na wysypisku w Łaskowicach, poinformował rzecznik prasowy prezydenta Pabianic Jan Skąpski. Ponieważ na wysypisku zgodnie z wcześniejszą umową składowane są już odpady z Konstantynowa, wożenie dodatkowych śmieci z Dobronia w sposób istotny uszczupliłoby miejsce przeznaczone na odpady z Pabianic. Do czasu przyjęcia przez pabianicki samorząd systemowych rozwiązań w sprawie gospodarki odpadami, udostępnianie obecnego wysypiska innym gminom nie jest możliwe.
Wczoraj rozpoczął się nowy rok szkolny. W związku z bezpieczeństwem dzieci w drodze do i ze szkoły, Komenda Powiatowa Policji w Pabianicach i Straż Miejska podjęły wspólną akcję. Od wczoraj policjanci z Kompanii Prewencyjno-Patrolowej, Wydziału Ruchu Drogowego i Strażnicy Miejscy rozpoczęli wzmożone patrole wokół szkół podstawowych i gimnazjów.
Chciałbym Państwa, przede wszystkim kierujących, uczulić, aby w sposób ostrożny, z zachowaniem szczególnej ostrożności, przejeżdżali w rejonach szkół przez przejścia dla pieszych, ustępowali pierwszeństwa dzieciom. Chciałbym tutaj też powiedzieć, że Kierujący, żeby wzięli pod uwagę to, że dzieci są po wakacjach, są roztargnieni. Mówię naprawdę, prosimy o zachowanie szczególnej ostrożności, żeby po prostu te nasze dzieci spokojnie mogły dojść i wrócić ze szkoły.
Dzisiaj rano dwóch mężczyzn zatrzymało pijanego kierowcę tego motoroweru. Jechał on ulicą Partyzancką w kierunku Budowlanki i Szkoły Podstawowej nr 9, czyli tam, gdzie jest dużo dzieci i młodzieży. Od początku akcji, czyli od wczoraj, policjanci nałożyli na kierujących 14 mandatów karnych na łączną kwotę 2150 zł. Trzech kierowców było pod wpływem alkoholu. Rekordzista miał 1,87 promila alkoholu we krwi. Zabrano również 5 dowodów rejestracyjnych. Ukarano także pieszych za niezgodne z prawem o ruchu drogowym przekraczanie jezdni. Akcja ta potrwa do 10 września.
Pabianicka kryta pływalnia od najbliższej soboty, czyli od 4 września, będzie nieczynna przez najbliższe 40 dni. Zamknięcie basenu spowodowane jest zmianą sposobu zasilania pływalni w energię cieplną. Dotychczas ciepło dostarczane było z Pamoteksu, ale tylko w dni robocze. Dlatego nie można było korzystać z niego w dni wolne od pracy. Od 15 października po dokonaniu zmian w zasilaniu basen będzie czynny przez 7 dni w tygodniu. Ogrzewanie będzie dostarczała ciepłownia miejska. Natomiast już w końcu września będzie można zaopatrywać się w nowe karnety.
Powiatowy lekarz weterynarii w Pabianicach Andrzej Stradomski informuje, że obowiązkowemu szczepieniu na terenie naszego powiatu podlegają wszystkie psy w wieku powyżej 2 miesięcy. Szczepienia takie odbywać się będą we wrześniu we wszystkich lecznicach dla zwierząt i u innych upoważnionych lekarzy weterynarii. Dokumentem potwierdzającym zaszczepienie naszego czworonożnego przyjaciela jest świadectwo szczepienia psa przeciw wściekliźnie wydane w punkcie szczepień. Zgodnie z ustawą o zwalczaniu chorób zakaźnych zwierząt, badaniu zwierząt rzeźnych i mięsa oraz o inspekcji weterynaryjnej z dnia 24 kwietnia 1997 roku, nie stosujący się do obowiązku szczepienia psów podlegają karze grzywny. Zabieg taki niestety jest odpłatny. We wszystkich pabianickich lecznicach kosztuje 10 zł.
Bardzo dobrze zaprezentowali się we wczorajszym meczu ligowym piłkarze Włókniarza Trzy Korony, pokonując ambitny zespół Warty Działoszyn 4-0. Po przerwie Krzysztof Wołowiec strzelił dwie bramki, a czyste konto bramkarza Jabłońskiego jest zasługą bardzo dobrze spisującego się w nowym otoczeniu byłego reprezentanta Polski Juliusza Kruszankina na pozycji stopera. Jeśli nasz zespół będzie prezentował podobną dyspozycję przez cały sezon, to z całą pewnością górne rejony tabeli będą ich udziałem. Po czterech kolejkach spotkania awansowali na szóste miejsce w tabeli, mając 4 punkty straty do lidera KKS-u Kalisz.